Cześć, witajcie na moim kanale, ja jestem Artur, a dzisiaj będziemy czytali, co piszą w internecie na temat parówek z Biedronki. Parówki Biedronki, opinie, jedziemy. Następnie parówki z szynki Kraina Wędlin Biedronka. Parówki te mają bardzo zbliżony skład do parówek Pikok, <laughs> jednak ze względu na jeszcze większą ilość mięsa, te parówki są moim faworytem. Także, jak widać, popularne dyskonty mają zaoferować... Yy, o Jezus, sorry. Yy, tak? Yy, także jak widać, popularne dyskonty mogą zaoferować zarówno bardzo dobrą jakość, jak i produkty, po które nie warto sięgać. Parówki, jakie wybrać? Yy, ranking yy, parówków, produktów, zaraz zobaczymy. Tadam, tadam, tadam. Jakie skupienie. Tadam. To zobaczymy. O, tutaj coś pisze. Ja, ja, yy, o, jest coś tutaj. Zaraz zobaczymy. Co tu jest napisane o parówkach z Biedronki? Jedziemy. O Jezu. Jakie... O, ktoś napisał. Jakoś tak do mnie doszło przed chwilą, że żywię się tylko parówkami z Biedronki. X D. Nie mam ani czasu, ani ochoty czegokolwiek szykować, więc przed pracą i po pracy spierdzielam po cztery parówki do mikrofali i zjadam z chlebem i ogórkami, papryką ze słoika, też z Biedronki. I tak żyję już chyba ponad rok. Moim urozmaiceniem są dodatki do parówek, takie jak właśnie ogórki i papryka, ale też różne sosy, do którego kupuję, no, no i czasem ser do tego ym, wpierniczam do parówki. Ile na jakiej diecie można żyć? Nie mam pomysłów, co mi, y, miałby jeść innego. Tutaj pisze tak. Świeci się, świeci się w nocy, przecież to nawet jest, nie jest parówka. Pożerasz mielone budy dla psów. Masz jeszcze dwa miesiące życia przy tej diecie. Jak to nie parówka X D? Próbowałem też innych parówek, ale żadne mi nie smakowały, a że to są okej i do tego najtańsze na świecie, to je sobie zjadam. A chyba jak coś jest wędzone, to zdrowe.
Wariacja diety yy, czo, yy, czokoszkowej. Ja polecam fasolkę w sosie pomidorowym Heinz. Puszki też w Biedronce, ale to chyba droga impreza, chyba że cztery złote za posiłek. To nie jest wędzone. Te parówki są okropne. Ja nie mam czasu. Ludzie dostają zawsze pierdolca, jak słyszą, że ktoś je parówki. Ktoś je parówki. Sam lubię czasem zjeść. Ziom, tu nie chodzi o parówki w ogóle, ale te parówki, zobacz sobie skład tego gówna. A to możliwe, ja jem berlinki. Może jednak kupuj parówki z mięsem. Fakt, są droższe, ale zdrowie jest najdroższe. No to masz praktycznie trzy razy więcej mięsa w każdej parówce. Rzadziej czymś tańszym. iks de. Idę właśnie do Biedronki po te parówki i właśnie myślę, że może warto. Może warto kupić coś innego na próbę. Na próbę. Nie ma nic tańsz-, nie ma nic tańszego niż te parówki. Przecież w Biedrze są też inne parówki. W dużym opakowaniu Kraina Wędlin. siedemset gram wychodzą trochę drożej, ale są o niebo lepsze od tych sztu, y, shitów, co wkleiłeś. No i wieprzowe smaczniejsze niż drobiowe. O, fajnie też tak y, czytać komentarze w, y, w sposób melody, melodyjny, nie? No od tych parówek to tylko cebula i ziemniaki są najtańsze w przeliczeniu kilogramy. Te setki to też syf, jaki je te parówki. Poszukam, szukam, ale nie widziałem innego dużego pakowania parówek nigdy. Patrz na skład. Jak masz mięso oddzielone mechaniczne mum, to nic innego się nie, nie sięgna. Jak ścięgna, aha, nic innego jak ścięgna i chrząstki mielone. Jak mogę po polecić jeszcze skrzydełka z kurczaka, ale z K F C, ale to dobrze przy mrożonkach i potrzebujesz piecyka albo frytkownicy. Są w, w takim kartonowym opakowaniu jak jedzenie chińskie na filmach. Teraz każde mięso oddziela się mechanicznie, chyba P. Nie, nie, by przejadło. E, e, mi by się przejadło, Boże, sorry. Ehm, stary, jak chcesz trochę pożyć w zdrowiu, to zwracaj uwagę na to, co jesz. Ja nie mam czasu, to w sklepie jest mnóstwo gotowców. Składki pierogi, makarony wrzucasz w mikrofale gotowe. Jak na składek nie dobrze, zerknij na przykład tu. Mm. No i tak to, i takie są opinie na temat parówki. Ja oczywiście tych filmów nie robię mega długich, to by było po prostu za nudne. Krótkie filmiki na temat danych produktów. Także, mm, czy mi smakują parówki z Biedronki? Czasami je kupuję, zjadam, są ok. Dla mnie na przykład y, berlinki są dla mnie troszeczkę dziwne, nie lubię berlinek. Lubię biedronkowe parówki, dlaczego nie? Dajcie znać y, w komentarzu, czy wy lubicie parówki z Biedronki, jak oceniacie, co uważacie. A ja teraz kończę. Dzięki, że obejrzałeś do końca, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby być z każdym kolejnym filmem. A się z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siema!
First train on the plane, we were flying to the mountain, all across the ocean, and there we go again. Walking in the streets, lost in new places, a million new faces, diving deeper in the world, riding on the road.